Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Marzena.
I Marek. A my dzisiaj, słuchajcie, zaczynamy, tak jak było mówione w ostatnim vlogu, weekend kinowo-filmowy, a wybieramy się.
No, dzisiaj jest familijny, kino familijne, tak przynajmniej jest to określane.
Proszę. Ja, słuchajcie, muszę tak trochę, wiecie, tak, tak, bo nie będzie widać chyba nic.
Nasze miejsce na ziemi, wprawdzie to, co czytam w zapowiedziach, to jest to film dokumentalny. Natomiast myślę, że będzie fajnie akcja zbudowana tutaj i to się przerodzi w taką fajną fabułę, tak myślę. Nasze miejsce na ziemi, no już sama nazwa wskazuje, że coś tam się będzie tyczyło, tak, Matki Natury.
Coś eko.
Wszyscy jesteśmy dziećmi Matki Natury. Także będziemy dzisiaj bardziej chyba pro, eko, pro natura.
Profamilijni, ponieważ film jest w dwóch wersjach, nie? Z napisami i z lektorem.
Film jest tak, z lektorem i z napisami.
My idziemy oczywiście z wersji z lektorem, bo Michasia z nami, z tyłu siedzi, uwaga, widać Michaśkę? Macha do wszystkich.
Tak, e, także no wiadomo, że dla nas w tej opcji jest to łatwiejsze lektor niż czytanie. Ale y, jeszcze mamy i tak w zanadrzu jeden film. Odezwiemy się do Was po kinie, zobaczymy y, jak, tak, jakie będą nasze wrażenia, Wam powiemy po filmie.
Jakie wrażenia? A w ogóle napiszcie w komentarzach, czy wy byliście na tym filmie, czy słyszeliście o tym filmie, czy się wybieracie na ten film.
Właśnie. Bo ja widzę, że on też sporo nagród zdobył, różnych nagród filmowych.
Tak.
Także no, pff, zapowiada się chyba fajny seans.
W ogóle on jest w kinach od, uwaga, uwaga, dwudziestego czwartego stycznia, także świeży temat.
dwudziestego czwartego. Świeży temat, świeży, no, także w sumie dawno nie byliśmy na takim filmie w trójkę, bo raczej za, e, raczej właśnie chodzimy na bajki e, <laughs> ze względu na,
Jedziemy? Nie, zawsze byliśmy na bajkach. Na y, bajki z tyłu.
<laughs> na opcję e, trzecią.
Dobra, to jedziemy do kina.
Dobra, jedziemy.
W ogóle napiszcie w komentarzach, teraz tak polatam z kamerą, napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie chodzić do kina. Zamknięte wszystko jest.
No jest zamknięte, tylko tam, wiesz,
Aha, bo wiecie, kiedyś Marzena cofała i było widać ten niebo. Był bagażnik otwarty.
jest samochód.
Także napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie chodzić do kina. Bo ja ogólnie lubię chodzić. No wiadomo, nie na bajki to tak z różnym skutkiem się chodzi. Ale ogólnie to ja lubię chodzić do kina. Jak jest jeszcze film akcji, to już całkowicie jest fajnie. Bo wiadomo, że w kinie jest zupełnie inna ta atmosfera, nie? Niż w domu przed telewizorem. Jakoś w domu przed telewizorem to już człowiek jest taki... Ale to jest tak wszędzie. Jak na przykład idziecie na koncert. Koncert oglądać z telewizora, a być na żywo. To jest różnica, nie? Lepiej brać w tym udział taki czynny. Dobra, jedziemy do kina, nie dyskutujemy już.
Tak, kinomaniacy, ale w ogóle wiecie, że kino ma taką swoją drugą nazwę? Kino nazywa się, bo było dziewięć mus w starożytnej Grecji, a teraz kurde co, nauczycielka.
Matko, trochę... Trochę... To.
I kino jako dziesiąta muza jest właśnie określane.
Czyli co, dziesiąta muza?
Mianem dziesiątej muzy, czyli takim kolejnym Yy, kolejnym, kolejną formą sztuki, o tak powiem. Dobra, już nie przynudzam. Jedziemy!
Czyli jedziemy na sztukę.
No, jakaś forma sztuki to jest, uj, to nie byle jaka.
W sumie nasze filmiki też są formą sztuki.
No tak.
Ale powiedział, nie? Co powiedział, to powiedział.
No ale jest to jakieś, jakieś tworzenie czegoś, nie?
Forma wyrażania się, nie?
Jesteś twórcą na YouTubie. No, bo to tak można...
No jestem. Chociaż tworzymy w bazie u Michasi. Tutaj trudno powiedzieć, że to jest tworzenie. To jest po prostu pokazywanie się.
To jest takie vlogowanie, tak, bardziej, no.
To jest forma pokazywania się i swojego życia, natomiast u Michasi to już jest tworzenie, jakby nie było. Skoro widać, że już się pojawił pojemnik, to jaki to znak, Marzenko? A ty co robisz w ogóle?
Sprawdzam pogodę na najbliższe dni, hi, hi, hi.
Mhm, jaka pogoda?
Plusowa, tak? cztery stopnie, pięć w takich wahaniach, także...
Mhm, dobra. A słuchajcie, wracając do pojemnika na śniadanie, jak to już jest, pojawiło się, to znaczy, że od jutra jest szkoła. Minęły ferie. A Marzena właśnie, jak film. Jak się film podobał?
E, jak film? Właśnie, właśnie, właśnie film, film, słuchajcie.
Bo mieliśmy się odezwać i słuchajcie, dwudziesta, dziewiętnasta dwadzieścia.
<clears throat> dwadzieścia. Ale ty, jaka rozbieżność, dwadzieścia jeden a dwadzieścia osiem. To coś tu nie gra.
Bo to jest świat europejski, a to jest świat e, chorzowski.
Tak, a to jest świat YouTube'owy.
Chorzowski.
Która jest dwadzieścia osiem tu pokazuje, no to coś tu szwankuje. Ja rano potem wstanę i będę latała. Bo wiecie, rano każda minuta się liczy. A wracając do filmu, słuchajcie, no dla mnie bardzo fajny. To nie jest taki, wiecie, mm, film, taki film akcji, powiedzmy.
Typowy film fabularny.
To jest taki typowy film fabularny, właściwie dokumentalny, ale bardzo fajny, ma takie fajne przesłanie o tym, że człowiek i natura, życie z naturą, w zgodzie z naturą i taka rewolucja, która w życiu pewnego małżeństwa się dokonuje, ale też oni spełniają swoje marzenie, marzenie, o którym, które gdzieś tkwi, tkwiło w ich głowach, w ich sercach i próbują to realizować. Okazuje się, że jednak nie jest,
Okazuje się, że jednak, że ja teraz przejmę władzę, że właśnie, że Marzenka wam nie powie, najlepiej jak pójdziecie do kina i zobaczycie sami.
to nie jest do końca takie proste i łatwe. Ale naprawdę jest bardzo piękny film pouczający, także ja serdecznie polecam, bardzo mądry, pouczający. To może być nawet film, słuchajcie, jeżeli mnie ktoś słucha z edukatorów, nauczycieli, to może być super wyjście też do kina z klasą. Ja na przykład bym,
No, bo tak jak mówiłem wcześniej, że w godzinach y, tych wcześniejszych, nie wiem jak to będzie od poniedziałku wyglądało, że jest z lektorem, a popołudniowe seanse są z napisami.
na przykład, y, tak, napisami, więc byliśmy rano, także serdecznie polecam też, żeby... Y, <laughs> Można to wykorzystać naprawdę na super fajną lekcję edukacyjną yy, dla, dla dzieci, dla młodzieży właściwie.
Ja tu jeżdżę, dobra, tak. No to ja teraz pytanie, a czy nas w ogóle oglądają nauczyciele?
Ja myślę, że tak, tak, bo pojawiają się takie komentarze.
Bo tak... Hmm? Tak?
Mhm.
To jak oglądacie, to napiszcie.
Także jak ktoś będzie, to niech da znać, a jeżeli nie, to też może wykorzystać. Naprawdę super fajny, mądry film. Przyroda, człowiek, koegzystencja razem. Naprawdę warty polecenia. A ja teraz, no bo Marek mi tutaj właśnie i mój, odwie- mój odwieczny problem, śniadanie, drugie śniadanie do szkoły.
No i to też jest eko w sumie, nie? Pomimo, że plastik.
Ym, <clears throat> tak, co tutaj włożyć, żeby było dobre, smaczne, pożywne i zdrowe?
Ja wiem co.
Co?
Hamburgera.
Marek! Nie, wiecie, ja to mam opcję zawsze właśnie pomidorki, jakiś owoc.
Ale właśnie, ja może znowu wejdę. Słuchajcie, wiecie, że ja się przyznam, ja lubię hamburgery. No sorry, no kto nie lubi? Na pewno jest jakaś grupa ludzi, co nie lubi. Ale jak ja bym miał to zjeść na śniadanie, nie? Mm, to by mi stanęło, no.
Hamburgera? No ja też, nie, co ty, daj spokój.
A są tacy, co potrafią rano jechać do McDonalda, znaczy rano, o dziewiątej, dziesiątej do McDonalda i zjeść sobie zestaw i co najlepsze jeszcze, z frytkami.
Ale Marek, każdy ma do tego prawo.
To by mi nie przeszło.
A ja biorę się za przygotowanie drugiego śniadania, bo jutro wracamy do szkoły.
Ale ty teraz widzę.
Nie nagrywało się.
Obiektyw zaparował. No naprawdę, zobacz. Widzisz?
Ojej, to nie fair.
Dobra, jest spoko.
U nas Christmas Magic. Jeszcze Yankee Candle się pali. O, jakoś tak widać teraz. A ja przyszłam wam pokazać kolejną porcję listów do Michasi. Na skrytkę pocztową przychodzą kolejne listy z całej Polski. Jest ich mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Dzieci piszą, fani, fanki. I jeszcze chcę wam dodać, że pojawiły się komentarze, wprawdzie na kanale Marzena i Marek, bo tylko tu możecie pisać, <clears throat> że takie pytania, w komentarza, py-, komentarze, pytania, czy y, można przysyłać do Michasi? Można przysyłać właśnie na ten adres, y, który tutaj jest na tym liście, na przykład kanał Misia i ja, skrytka pocztowa czterdzieści dwa, czterdzieści jeden pięćset Chorzów. Możecie przysyłać y, do Michasi listy. To jest bardzo miłe. My z nią to otwieramy, czytamy. Y, widzieliście, jeżeli ktoś jeszcze nie widział filmiku na kanale Michasi, właśnie o filmiku z waszymi listami, Poczta od widzów, <clears throat> zobaczcie koniecznie, bo tam o, znalazło się dużo, dużo skarbów, nie tylko same y, listy. Więc jeżeli chcecie pisać, przysyłać, y, bardzo chętnie czytamy, czekamy codziennie prawie, no co drugi dzień idziemy na pocztę do skrytki pocztowej i sprawdzamy, czy tam aby nie ma jakiegoś listu dla Michasi. A jeszcze chcę y, odpowiedzieć na pytanie, <clears throat> przepraszam, z komentarza. Y, czy, czy chłopcy też mogą <laughs> przysyłać y, coś do Michasi? No jasne, wszyscy możecie przysyłać. Jeżeli tylko coś chcecie przysłać, y, chcecie się skontaktować z Michasią, w jakiś sposób <clears throat> do niej coś napisać, narysować, y, to możecie przysyłać właśnie na adres skrytki pocztowej czterdzieści dwa. Jeżeli nazbieramy kolejne Liściki, przesyłeczki, to na pewno powstanie kolejny odcinek.
A co tam ciekawego się wybiera?
Marek. No.
Nie bierz tego, puste kalorie, mówię ci.
Ale jejku, ja tak czasami lubię sobie popaluszkować, ale patrz, tu są ekstra cienkie i niby ekstra wypieczone. Ale ja nie widzę różnicy, popatrz, no, że są cieńsze to tak, ale takie, wypie- że wypieczone, nie?
Ale bo one są ekstra chrupkie.
I ekstra wypieczone? Hmm. Ja myślę, że to jest ściema.
No. Myślisz?
No.
A ja nie, ja bym wziął je.
Tak?
Weź te ekstra, no.
Nie.
A co to zi- zimowe chrupanie? No już zima, wiosna jest.
No, zimowe chrupanie, weźmy o.
Nie, ja bym wziął te.
Jeju, no to dobra.
To papier, kamień, nożyce.
No ale kto wygrywa, to bierze swoje paluszki.
Pa... Tak, tak. Papier, kamień, nożyce. Dobra, wygrałaś.
Jest! No ale dobra, nie będę taka.
Nie no, ty decydujesz.
Znaj moje dobre serce i ja wezmę ci te, te paluszki. Czyli ekstra chrupiące, ale no to jest wypieczone. Zobacz, jaka bladzizna. Właśnie to...
Ale wiesz, one mają smak wypieczony.
Tak? O, to dopiero chemia.
Mm. Myślisz?
Dobra. Spróbujemy, nie?
A wiesz o tym, że takie
Jakie takie?
takie juniorki, one są słodkawe w smaku?
Mm, są.
Ale patrz, tu są bez glutaminianu.
Ja pamiętam, jak Michasia była mała.
Widzisz, bez glutaminianu wzmacniacze smaku, a te mają?
No, ło, a co dzisiaj nie ma, wiesz?
Nie, nie mają. One są zdrowe.
Mąka, gluta, wodo, wodolo... Nawet nie mogę tego wypowiedzieć. Wodorowęglan monu. Wiesz, co to jest? Wiesz, co to jest?
Wolę nie wiedzieć.
Już to brzmi podejrzanie, a co dopiero?
A na co ci tyle słomek, Marzenko?
Marek, no i teraz muszę się tłumaczyć.
No.
Znaczy nie muszę, ale wam powiem, bo zależało mi na kolorowych słomkach.
Ale jakie ładne. Popatrzcie, jakie piękne kolory.
Byłam w tym, w Tigerze, a tam były takie bure, takie nieładne.
Mm. Nie, no były ładne, ale nie tak intensywne.
Ale słuchajcie, to jest, to będzie mega super ekstra wykorzystane. To jest potrzebne do czego w ogóle, Marek?
No właśnie, to ja zdradzę.
Powiedz, powiedz.
Na kanał Michasi, a dokładnie z Michasią to będzie. Niekoniecznie na jej kanale, ale w T V P A B C w przyszłym tygodniu będziecie mogli zobaczyć. Szczegóły chyba na Instagramie się pojawią u Michasi.
To co u Michasi, dla Michasi tyle słomek? Co z tego będzie? O, <gasps> oglądajcie koniecznie.
Tylko w T V P A B C.
A teraz krótki haul zakupowy. Przyszliśmy właśnie z zakupów Lidl. Chyba tylko Lidl. No i Rossmann, ale to za chwilę. Yy, uzupełnienie, no właśnie, to co lubię, krakowska. Yy, czasami mamy na kanapki szynka wieprzowa. Niby dziewięćdziesiąt sześć procent, dziewięćdziesiąt sześć procent mięsa wieprzowego. Hmm. Zobaczymy. I łosoś. Te dwie rzeczy wykorzystam sobie z tortillą, a to w następnym odcinku możecie zobaczyć, jakie robię przekąski wrapowe na karnawał.
A właśnie, teraz mi się przypomniało, że z tej szynki, przynajmniej z takiej podobnej...
Cześć, Marek!
O, dzień dobry.
E, pamiętasz w Zakopanem były takie zawijańce, w środku był ser?
A na śniadanie?
No, zawinięte, patrzę tu. Aha, bo tam się patrzę. W środku był ser y, taki biały i zawinięte było tą szynką, nie? Nawet było to zjadliwie dobre.
Mhm. Marek, ale przeszkadzasz sobie w pracy, widzę.
Nie.
Coś tam montujesz?
Ja się bawię.
Tak, fajna masz zabawę.
No ba.
Hmm, dobra, no to też jest, słuchajcie, pomysł, żeby zrobić coś takiego, nie?
A w sumie, no ale... A nawet ser jest kupiony.
Ale to wtedy chyba taki ser by musiał być.
A skąd?
Śmietankowo-jogurtowy.
Nie, ja bym dał taki po prostu.
A wiecie, po co mamy ten ser w ogóle? Twaróg. Natural, twaróg naturalny, no naturalny, półtłusty i kartofelki. W zapiecku jedliśmy, prawda?
Mm, bardzo dobre.
Tylko czy nam to wyjdzie, Marek?
Gotowane, zapiekane, a potem był taki, czyli to było połączenie sera, czosnku i... Szczyp...
I szczypiorek chyba, nie?
Znaczy no, tu będzie cebula, w szczypiorku nie ma.
Jak to nie? No to jest taki szczypiorek, no co ty to? A z czego wyrasta szczypiorek?
Nie no, szczypior... Ale szczypiorek to taki cieniutki jest.
No dobra, to będzie cieniutko pokrojone i będzie szczypiorkowa cebula.
O, dobra. No, także takie coś będzie.
<laughs> Aha, ale czy nam wyjdzie? I właśnie to jest ten kartofel.
A co tu nie ma wyjść?
No ale czy to będzie takie fajne jak w tym zapiecku? W folii to trzeba. Najpierw sobie trochę podgotuję, ja to tak e, wyobrażam sobie.
Mm.
E, no później je e, w tym...
Znaczy wiesz co, ja w ogóle myślę, że one były z nazwy zapiekane czy coś tam.
Dobra, zobaczymy. W folii to zrobię, później przekroję, y, dam sera i, i będzie taki sobie pyszny. Zobaczymy, no, czy nam to wyjdzie. Jakby co, to wam powiem. Truska... Nie, tu są <laughs> truskawki. Truskawki takie były jakieś y, w promocji. Już nie pamiętam dokładnie teraz po ile, ale około pięciu złotych. Zobaczymy, wiecie, to teraz nie jest truskawka taka prawdziwa jak z pola. Pomidorki koktajlowe to na drugie śniadanie zazwyczaj Michasia do szkoły. To właśnie będzie sałatka, którą też wykorzystam do tortilli, takich karnawałowych przekąsek, ale to mówię w następnym odcinku śmietana. A i jeszcze co tutaj, bo byliśmy też w Rossmannie, ale nie będę wam z Rossmanna tych zakupów pokazywać. Pokażę wam maseczkę.
A to mi się w ogóle kojarzy z takim filmem.
Słodka maskarada, pink and red fruits, fruits, fruits. Dobrze, a jakie to są owoce? Pink and red. Ekstrakt malin i truskawek. Aż... O, ziewańsko.
No akurat tak się dziwałem. Nie, ten operator jest...
Ale ty pokaż. O, przepraszam, że, bo ci zaraz... No powiem ci.
Lepiej niż w rzeczywistości.
No i teraz powiedz, z czym ci się to kojarzy?
Jest film, ale zapomniałem tytułu.
No na pewno James Bond.
A właśnie.
Tak, w Meksyku.
Mhm.
Czekaj, ale teraz tytułu też nie pamiętam. Yy, dobra.
No ale coś tam właśnie był taki motyw.
Był motyw karnawału, takiej yy, maskarady.
Karnawału.
Marek przejął kamerę.
Mm.
Dziwne.
Ale zobacz jaka pozycja. Nie wiem, czy wy to widzicie.
Pozycja. Ty byś, ja, ja kiedyś miałam taką pozycję, że miałam tutaj, wiesz, ten ręcznik papierowy i na nim trzymałam sobie rękę. Dobra, słuchajcie.
A statywy są schowane, nie?
Ja na razie to chowam, bo ja też muszę zabierać się do pracy. Oprócz tego, że ogarniam tu w domu, to muszę zasiąść przy komputerze i pracować, żeby zdążyć jeszcze później z obiadem. A my dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga.
Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał.
Tradycyjnie. A i byliśmy na poczcie, nie?
Właśnie, słuchajcie, Marzena się...
A już mówiłam w tym odcinku o poczcie od widzów.
Ja wiem, ale ma Marzena taki wniosek w, w, wyciągła.
Ale nie wiem, o co ci chodzi, bo bym ci pomogła, nie?
No, że te listy piszą, nie? Dzieci.
Ludzie list. A, że my jak gdyby...
Insp no, inspiruje, no nie inspirujemy, no nie, źle powiedziane.
Yy, no może nie inspirujemy, ale zachęcamy do takiej powrotu do tradycji, tak, pisania listów, bo zobaczcie, na kanałach dziecięcych teraz nie można pisać komentarzy i dzieci po prostu pytają, no jak można wysłać, pisać, no jest to taki sposób kontaktu z odbiorcą, z widzem, no i mogą pisać właśnie.
Ale zachęcamy, o. Tradycyjnej poczty. Znaczy, można na maila, ale to nie jest to samo, nie?
To nie jest to samo, bo ja wiem, jaką radość mnie sprawiało, jak byłam młodsza dzieckiem, jak dostawałam listy od koleżanek, od kuzynki, do dzisiaj je mam.
A teraz jest... A teraz można powiedzieć, że to się jakoś od odcinka, gdzie był pierwsze listy pokazane, tak teraz się to uaktywniło, nie?
Od widzów. No, także i kolejny chyba się odcineczek szykuje, wiecie?
Na pewno będzie... No na pewno będzie.
<laughs> No, także dziękujemy Wam za przysyłanie listów, za to, że w imieniu własnych dzieci wysyłacie też te listy, bo to widzimy, że to są dorosłe osoby, które piszą, adresują koperty.
Także... Nawet piszą niekiedy.
Tak, nawet piszą za swoje dzieciaki, to jest bardzo miłe, że no, robicie to dla swoich dzieci, a my później z przyjemnością to czytamy.
Jak są młodsze.
Także dziękujemy jeszcze raz serdecznie, pozdrawiamy i do zobaczenia.
Do następnego odcinka, pa!
Pa!